Siemanko, ja jestem Pumba. Dzisiaj sobie gramy już poprawny odcinek Euro Truck Simulator dwa, gdy już kupiłem swoją Scanię. Tak samo jak w poprzednim odcinku też kupiłem tą Scanię, wybrałem kolor biały, ale filmik był strasznie przyspieszony. Chociaż ja tego nie zrobiłem, to po prostu sam się przyspieszył, nie wiem po prostu jak to się stało. Także cóż, jazda, klikamy jazdę, musimy się nawrócić, bo ja chcę wjechać do miasta. Nie pozwolimy temu samochodowi przejechać na razie. No, jak zwykle się wpierdala wtedy, kiedy go nie widać. Gdzie? Przejeżdżaj. No, jak ładnie. No i jedziemy sobie do naszego miasta, w którym byliśmy na samym początku i dowieźliśmy ten ładunek. Teraz już nie powinno słychać takiego bełkotania, co było wtedy słychać. Teraz już powinno być o wiele lepiej. Ograniczenie do sześćdziesięciu mam. I postaram so, no, postaram wziąć sobie taki krótszy ładunek, nie wcale ani za długi. W ogóle ja jadę w dobrą stronę. Tak, w dobrą stronę jadę. Już mogę sobie zobaczyć. O, już wolę mieć tak. Tam F P S-y mi teraz skaczą dwadzieścia, dziewiętnaście, bo w sumie tak action powinno się ustawiać, gdy się nagrywa Euro Truck Simulator dwa, bo właśnie wtedy nie jest ani przyspieszone, ani zwolnione. Po prostu jest dobrze. F P S wtedy o dwadzieścia, cały czas stała, albo dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i tylko tak sobie skacze. Reszta już jest dobra, reszta już tak może być. Zmniejszyłem sobie poziom głośności, oj, trochę już mi spadają tutaj przy mieście bardziej F P S-y. Zmniejszyłem sobie poziom decybeli przy moim mikrofonie, gdyż bardzo mocno było słychać, gdy ja myszką ruszam, bo sobie robiłem testy nagraniowe, żeby sprawdzić, na jakich F P S-ach już mi lepiej pójdzie ta gra. Właśnie lepiej idzie na dwudziestu, oj, teraz mam trzynaście F P S, F P S i dziesięć F P S. Gdzie ja wjeżdżam?
No toś do przodu dawaj, co za... Będę sobie tak po prostu jechał. jedenaście F P S ów, bardzo mało, mogło być przycięcie nawet. No cóż, dziś weźmiemy sobie jakiś ładunek. No ale krótszego nie dałoby się wziąć? Nie. Czyli muszę z takim trochę dłuższym jechać. Tam widzę, że jest jakiś znak zapytania. Tylko nie wiem jeszcze, co to jest za znak zapytania. Ale tam tych znaków zapytania jest dosyć dużo. Akurat kiedyś go się zobaczy. Teraz na bank zahaczę. Trzeba bardziej wziąć tu. I teraz. Jazda pod prąd. Gdzie tu masz jazdę pod prąd? Co za popierdoleni ludzie. Się cofnąłem kawałek, tu się cofnąć nie można nawet. Chyba normalnie. Kilka, ile razy musi normalny kierowca ciężarówki się cofać. Boże. Co za ludzie. Wiem, że już mam czerwony, zielony znaczy się. Trzeba wyjechać z tego miasta, żeby mi tak nie lagowało, bo mnie denerwują te lagi. Na razie będę jechał tak. Jest dosłownie godzina szósta trzydzieści sześć. Ale nie w grze. Okej, mogę dziewięćdziesiąt jechać? Tak, ale piszę jakoś tam, że sześćdziesiąt. Tak jak piszę dziewięćdziesiąt, ja, ja, ja będę jechał dziewięćdziesiąt. A nie, żadne sześćdziesiąt.
Pisze dziewięćdziesiąt, jedziemy dziewięćdziesiąt. A to pisze osiemdziesiąt. No jedź. Zawsze wolę jechać środkiem. A co by to było, gdybym nagrywał tryb multiplayer, to bym musiał sobie niedługo kupić sobie już lepszą kartę graficzną i procesor trochę. Tararirarajraraj. Ty jednak popierdala. Nigdy nie miałem takiego ładunku, mówię. Takiego, że on ma właśnie tą łapę taką do chwytania tego. Ani raz nie miałem takiego. Oj, coś senny będę niedługo. Zapomniałem się przespać, a przed nami jeszcze jazda cztery godziny. Czyli tam będziemy o dziewiętnastej czterdzieści cztery, to może do tego momentu nie będę spał. I tam po prostu się prześpię. Fajnie, słychać wiatr. Nie ma to jak taki widok z góry. Tak walnąć taki słupek. Powie mi ktoś może, czy wyjdzie Euro Truck Simulator trzy albo coś podobnego? Bo jestem ciekaw. Fajnie by było, gdyby zrobili trójkę. No jedź, jedź, jedź. Walam, no, nie wtrynił mi się sześć. Jedźcie, jedźcie, no jedźcie, Boże. Hmm. I tak sobie jedziemy i jedziemy. Może dzisiaj zajedziemy z tym ładunkiem, może nie. Pew-, zapewne będziemy nagrywać ten filmik dwadzieścia minut.
Tak jak też w tamtym odcinku, nie wiem czy nie zrozumieliście, fajnie było, gdyby Euro Truck Simulator trzy, gdyby wyszedł, albo by wyszedł jakiś patch do dwójki. Fajnie było, gdyby dali C B Radio jeszcze do tego. Chodzi mi o to, że to jest tak jak w grze osiemnaście Wheel. Nie wiem, kto to grał, kto pamięta tą grę. Na pewno dużo osób, duże grono pamięta tą grę. Gra bardzo fajna. Tam wiem, że było C B Radio. Można się było, jaka pogoda jest, jaki jest ruch na drodze, o zwierzęta się spytać, czy policja gdzieś stoi. Wszystko można było się spytać. A tutaj co? Na V nic nie mamy. Najbardziej mi się podoba taki, y, to chrząknięcie, gdy się odpala Scania R czterysta dwadzieścia. Ale ta już normalna, w realu. Mój brat akurat taką jeździ, to jak odpala, to ma takie fajne chrząknięcie i to jest najlepsze w tym, jak się odpali. Potem tak głośno chodzi, bo musi się cała rozgrzać, musi, muszą sprężarkę i napompować powietrze, wszystko. Pewnie kilka osób, które ogląda może ten filmik, się dziwi, dlaczego akurat Euro Truck Simulator dwa. Dlaczego? Po prostu strasznie podobają mi się gry z ciężarówkami. Wręcz bardzo mi się podobają. Ogólnie w realu też mi się ciężarówki podobają. Według mnie to jeżeli zrobili taką grę, to to jest najlepszy symulator. Tutaj silnik zapożyczony od Scania Truck Driving Simulator. Silnik graficzny. Wszystko pięknie wygląda, cały środek, cały kokpit. Na zewnątrz też. Drzewa prawie już jak żywe, chociaż jeszcze bym trochę je dopracował. No ale co można chcieć? I tak bardzo dobrze wygląda. Ach jo.
Oj, trochę za linię wyjeżdżam. Tak dziwnie trochę wyglądają te jakby to plony na polu, co tam są z tyłu w lusterku prawym można było zobaczyć te zielone. W sumie to trochę wyglądało tak, jakby ktoś postawił zielony blok z Minecrafta. Zielony blok i tak przez całe pole rozciągnął. No tak to wyglądało. Ale snopki siana, które widać już tam u góry, to już o wiele lepiej wygląda. To już trochę mi uzupełnia tamto. Już naprawia ten błąd, że pomimo, że to tak wygląda, ale i tak jest ładnie. Słoneczniki też, o, całe pole słoneczników pięknie wygląda. Te ciężarówki. Szkoda tylko, że nie ma realnych nazw marek. W sumie Majestic. Jest taka marka? Wątpię w to, bo się jeszcze nigdy nie spotkałem w realu z taką marką. No chociaż widziałem już i Scanię, Renault, i Dafa, Volvo. Co jeszcze jest? Mercedesa widziałem, Actrosa bardzo mi się podobał. Dafa tego nowego widziałem, nie wiem, nowy to już jakie, to wiem, że była dziewięćdziesiątka piątka, a nówka to jest, nie wiem, ten nowy sto pięć czy sto sześć, tego to ja już nie wiem do końca. Ale wiem, że jest taki właśnie, co ma u góry takie skośne lampy, to mi się bardzo w nim podoba. O, w Scanie też, ale na przykład nie podoba mi się to, że jak mamy kokpit kierowcy, mamy ciężarówkę D A F. Tutaj akurat mamy Scanię, to jest oryginalny znaczek Scania, czyli tak jakby orzeł z koroną, jeżeli można tak nazwać, mi trochę orła przypomina. Orzeł z koroną. No i na przodzie napisane jest normalnie Scania. Ale w D A F-ie to tu na kierownicy, gdzie mamy ten znaczek, to mamy napisane D A V, a powinno być D A F. Tylko lepiej sobie też ściągnąć moda na realne loga. Nazw, o właśnie już mi zasypia kierowca. Nazw, yy, nazw ciężarówek po prostu. Wtedy powinno już być dobrze. No bo zresztą, no co, trochę to wprowadza w błąd.
Szkoda, że tutaj nie można właśnie tak sobie zobaczyć, co jest tam u góry. Fajnie by było w Euro Truck Simulator, gdyby można było wychodzić z samochodów, iść do toalety i się wysikać lub załatwić. No bo w końcu jak to jest symulator ciężarówki, no to widać kierowcę. Ten kierowca przejeżdża tyle tysięcy kilometrów, przez te tyle tysięcy kilometrów, gdzie on ma się załatwić? Gdzie on ma się załatwić? Tego, no tego nigdzie po prostu nie ma. To też by się przydało, albo chociaż też, że jak jest rozładunek, żeby odpiąć naczepę samemu, żeby tamte rzeczy poodpinać. To by było bardzo fajne. No, zasypia, zasypia już trochę nam kierowca. Która jest godzina? Szósta czterdzieści siedem. Ech, jo, jeszcze godzina trzydzieści minut i nam tak to szybko zleciało. A łóżko już mamy czerwone, czyli kierowca, kierowcy nam się bardzo spać chce. Zaraz zajedziemy na miejsce, zaraz będziemy mógł sobie pospać. Tam wezmę jakiś postój, walnę, nacisnę Enter i sobie będzie spał. Fajnie to jest jechanie sobie tak samemu. Nikt wokoło ciebie nie jedzie. W realu też mi się to bardzo podoba. Jak jedziesz ciężarówką, to jakbyś był, jakbyś był takim panem właśnie szosy i autostrady, bo w końcu ty masz największą ciężarówkę, a wszyscy oni mają takie małe samochody, albo autobusy, albo małe busy. Też podoba mi się to w ciężarówkach, że ona jest bardzo bezpieczna, gdyż ma się wypadek. Oj, trochę trzeba przyhamować. Gdy ma się wypadek, no to w końcu, gdy osobówka wjedzie w taką ciężarówkę, to wiadomo, że się ma pod nogami. To to jest bezpieczne, ale już gorzej jak się... Po prostu gorzej jak...
Się jedzie, naprzeciwko ci walnie ciężarówka. To już nie masz ją pod spodem, tylko w sobie. Albo gdy też strzeli przewód atmosferyczny. Też pamiętam, jak z bratem jechałem, to nam właśnie pękł przewód atmosferyczny. O, nie, ja tak mówię przewód atmosferyczny. Po prostu wężyk, który miał wytrzymać podobno tam chyba piętnaście czy tam ileś tam atmosfer i po prostu nasza sprężarka dobijała tam właśnie ponad te piętnaście, bo mieliśmy cały zawalony osuszacz. Czyli, że on w ogóle nie wypuszczał tego powietrza i sobie jedziemy właśnie z takiej górki jak ta. Jedziemy, mamy dziewięćdziesiąt już na tym. Na liczniku nagle pęka nam przewód, wypycha nam ten guzik, co jest w Skanii. W sumie on tutaj jest. A nie, w tej nie ma. Nie, jest! Pod hamulcem widać, pod hamulcem ręcznym widać taki malutki prostokącik, jakby on wystawał z manetki. Jakby wystawał z manetki. Może taki mały tam przycisk, to go wypycha ciśnienie i od razu momentalnie wszystkie hamulce stop. W całej ciężarówce, co było powietrze, to wszystkie się zamykają i wszystko stoi. Jakbyśmy resztę zaciągnęli. Jest takie górki z dziewięćdziesięciu na godzinę po prostu do zera. No właśnie z takiej górki. No i sobie naprawiliśmy to, bo jechaliśmy akurat ee, jeszcze nas jeden tam kolega z Transcargo razem z nami jechał. Mieliśmy dwie naczepy Transcargo do Danii. Jechaliśmy. No i właśnie jedziemy, dał nam szybko złączkę, no to tam szybko złączką to się tam złączyło, było dobrze, jedziemy, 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 znowu górka, znowu nam poszło. I znowu, tym razem chyba jechaliśmy sześćdziesiąt czy ileś tam. I znowu do zera, tylko taki czarny, długi pas od hamowania był. No i jak tak sobie tam nam to poszło, no to tak patrzymy na felerna szybkozłączka, bo to była z tych nowszych modeli, a najlepsze szybkozłączki to były te starsze modele. Tych plastikowych oczywiście mi chodzi. A to jeszcze miał, akurat się okazało, że miał jeszcze jedną już tego starszego modelu. To założyliśmy tego starszego modelu. Założyliśmy, jedziemy na autostradzie, już tam chyba mieliśmy, nie wiem, trzysta czy tam czterysta kilometrów do promu. Ojej.
No trzysta czy tam ile czterysta kilometrów do promu. No i właśnie sobie tam jedziemy na autostradzie, pod, jak zwykle ruch, nie podjeżdżamy sobie pod górę i nagle znowu. Tylko było słychać, jak strzeliło, huk, od razu wszystko w kabinie zaczęło wyć, bo powietrze tak szybko pompowało, że jak się chciało zaciągnąć resztę, to od razu zaczęło gwizdać. No i co, Grzesiu myśli, że już też, mój brat myśli, że to już kolejna felerna szybko złączka, a to się okazało, że centymetr od szybko złączki była mała dziura i właśnie przez to znowu pękło. I było po. Po prostu. Bardzo byli się zdenerwowani. Mój brat zadzwonił do szefa, powiedział, że już nigdzie więcej nie jedzie, jak się uda, to to zrobi. I zjeżdża na jakiś postój, a on tam ze swojej firmy niech weźmie kogoś, to tam przyjedzie do nas i przepnie naczepę. My akurat byliśmy wtedy w Szwecji, tam pod górę Szwecji jechaliśmy. Nie wiem, nie wiem już dokładnie gdzie. No i przyjechał po nas taki tam właśnie tym nowym dafem. Przepięliśmy się naczepami. Wracamy do, do Karlskrony. Mieliśmy chyba sześćset czy tam ileś tam kilometrów do Karlskrony. Druga w nocy dopiero zajeżdżamy. No ale co, no powiem, że warto było się przyjechać, chociaż trochę strachu było, bo jak właśnie z dziewięćdziesięciu do zera jechaliśmy, to akurat wtedy wszystko, co mieliśmy z tyłu na łóżkach, to wszystko poszło do przodu. No i właśnie to był jeden ten strach. No i właśnie, dojechaliśmy już, zlecenie wykonale, wykonane, wykonaliśmy je doskonale. trzysta osiem kilometrów przejechanych w pięć godzin dwadzieścia osiem minut. Zużyte paliwo sto pięćdziesiąt jeden przecinek osiem litra, czyli to nie jest wcale aż tak dużo. Premia za dostawę na długim dystansie i premia, premia za wprawę. No i co? Ja myślę, że się jeszcze przejedziemy na parking. W ogóle tutaj muszę sobie zobaczyć, czy jest tutaj jakiś znak zapytania. Nie ma żadnego. No trudno. Przejedziemy się na parking, tam w tle słychać telefon. To może ja zrobię krótkie cięcie, jeżeli mogę. No. Wróciłem już po krótkim cięciu, jak ja tam mówiłem, że wszystko, co mieliśmy tam z tyłu, poleciało nam na szyby. No i tak. Ja jeszcze na szybkiego sobie tam właśnie wjadę.
Żeby nie dostać kolejnej kary, to wjadę już na właśnie na, yy, na parking, to on się tam już wyśpi i wtedy myślę, że skończymy filmik. To tylko czy ja tutaj się prześpię? Powinno być z tyłu miejsce jakieś dla mnie. Czy nie? Nie, no nie ma tu nic, no nie mówcie. O jena. To jedziemy na ten drugi parking, jak na tym nie możemy. Dobrze, fajnie, że mnie dopada zmęczenie, ale ja chcę jechać na parking. Chcę się wyspać, już mnie zmęczenie nie będzie dopadało. No to ja myślę, że my ten filmik sobie właśnie tu i teraz zajedziemy sobie na parking. Jeszcze ja sobie zawrócę. No jest. Dobrze. Także gasimy silnik, gasimy światło. No i co? Na tym ja myślę, że my skończymy już filmik. Koło mnie stoją ciężarówki. Jak właśnie widać. Koło mnie stoją ciężarówki. Ja myślę, że w tym miejscu właśnie skończymy nagrywanie filmu i ja myślę, że ten odcinek Was zaciekawił. Myślę, że on już będzie lepiej zrobiony. No, unikaj drzemki za kółkiem. No przecież już skończyłem i już stoję na parkingu. Co to są za... No dobra, ja myślę, że na tym skończymy. Tak jak mówiłem, zachęcam Was do komentowania, subskrybowania, no i lajkowania kanału, polecania znajomym i czego jeszcze i błagam, nie hejtujcie. Także się trzymajcie, a ja idę spać. Na razie. Już się wyspałem. Cześć.